Żeby to zrobić, drodzy Państwo, i żebyśmy byli w naszej sferze normalności, musimy wykonać cały szereg bardzo ważnych zadań. Ale przede wszystkim i pierwsze, co musimy zrobić, to musimy odrzucić politykę głupich kroków. Musimy przestać odwracać się za cudze ramię, drodzy Państwo. Musimy przestać przyjmować te chore trendy, które infekują umysły Rzeczpospolitej, umysły obywateli Rzeczpospolitej. Takie jak Zielony Ład, niech to wybrzmi na samym początku. Precz z Zielonym Ładem! Musimy, drodzy Państwo, zatrzymać politykę głupich kroków, która dąży do tego, aby za sprawą komiksów reinterpretować przyrodzoną tożsamość płciową naszych dzieci i nasze dzieci, i naszym dzieciom zabierać bezpieczeństwo dzieciństwa, ten dobry czas dzieciństwa. A tu niedaleko w Warszawie jest takie muzeum Rafała Trzaskowskiego i tam takie komiksy, drodzy Państwo, były. I nie pozwolimy na to, aby polityka głupich kroków niszczyła świadomość i dzieciństwo naszych dzieci. Nie możemy się na to zgodzić. Musimy powstrzymać politykę głupich kroków, która, drodzy Państwo, morderstwa i gwałty nazywa ubogaceniem kulturowym. Nie może tak być, że stajemy w sytuacji, gdy obce trendy i ideologie, drodzy Państwo, każą nam reinterpretować nasz słownik języka polskiego. Nie możemy zgodzić się na to, aby polityka głupich kroków niszczyła sferę naszej normalności. Wszystko to, szanowni Państwo, musimy odrzucić, bo dziś w trakcie kampanii wyborczej stanęliśmy nawet już przed takimi dyskusjami, czy oto są dwie płcie. Tak, są i zawsze były dwie płcie, a małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny.